Kolejną zaletą kabli grzewczych jest to, że można nimi swobodnie sterować zdalnie. Termostaty, które są dostępne, między innymi też właśnie do tych, do tych kabli po P S I, są termostaty, które mają wbudowany moduł Wi-Fi, czyli łączymy to z aplikacją typu Tuya Smart na przykład i możemy z telefonu sterować każdym tym kablem osobno, każdą strefą osobno. Dzięki temu, nie będąc w domu, nie będąc w pomieszczeniu, mając tylko dostęp do internetu, możemy sobie ustawić temperaturę pomieszczenia. Co więcej, dzięki temu bardzo łatwo jest ustawić harmonogramy. W aplikacji Tuya Smart wchodzimy sobie w harmonogram, ustawiamy w jakim pomieszczeniu, o jakiej godzinie, jaka ma być temperatura. A możliwość sterowania tego zdalnie daje nam to, tą zaletę, że wracając z wakacji jesteśmy w stanie sobie włączyć ogrzewanie w pomieszczeniu. Czasami musimy wcześniej wrócić do domu i też e, musimy załączyć sobie to e, zdalnie. Oczywiście, biorąc pod uwagę możliwość sterowania zdalnego, trzeba wziąć pod uwagę to, że wy jako młodzi inwestorzy często po prostu macie telefon na wyciągnięciu ręki i nie każdy zna się na tych programatorach, które są czy w pompach ciepła, czy w, w systemach kotłów peletowych. Czasami te kotły peletowe i sterowanie kotłami peletowymi i sterowanie pompami ciepła jest po prostu skomplikowane, a tu mamy bardzo prostą aplikację do sterowania kablami. Polecam serdecznie, ponieważ jest to proste, łatwe, wygodne i nowoczesne. Z tą zaletą oczywiście łączy się też kolejna zaleta, czyli kable grzewcze i ich bezobsługowość.